Cześć wszystkim, wpadam do Was na chwilę, bo zaraz jadę do pracy. Chciałabym Wam pokazać nowości, które są dostępne u nas teraz w przedsprzedaży. Nie wiem, czy będą w stałej ofercie, ponieważ wymagają dużo pracy, a jeżeli będą, to będą na pewno droższe. Teraz macie okazję kupić je naprawdę w bardzo atrakcyjnych cenach. Zapraszam na stronę sklepu. I tak, pierwszą nowością jest szafka. Ona jest dość szeroka. Jest to szafka na klucze i na listy, czyli tu z tyłu możemy sobie wrzucić listy, a tu z przodu mamy możliwość zawieszenia tych dwóch elementów, bo one przychodzą do Was w paczce osobno, więc jeżeli chcecie, to je przyklejacie, jeżeli nie, to nie, możecie zrobić zupełnie coś innego, tak? Ten element jest ruchomy, więc jeżeli chcecie wyjąć i mieć taką dość szeroką szafkę całkowicie, to też jest taka opcja. Szafka jest otwierana od góry i można sobie ją dostosować, jak komu się podoba. Druga to jest komódka. Komódka ma drzwi i w środku półeczkę i do tego ma trzy szufladki. Urocza na biżuterię. Mam pomysł na nią, ale kiedy go wykonam, to <laughs> nie wiadomo. Zapraszam Was serdecznie do zakładki przedsprzedaż u nas na stronie. Tam zobaczycie cenę komódki, bo ja już nie pamiętam. Wiem, że różnica między stałą ceną a tą z przedsprzedaży to jest między 10 a 15 zł na tych szafkach. Zapraszam Was serdecznie, ja uciekam i miłego dnia Wam życzę.